Ludzie sceny i ekranu w anegdocie. W telewizyjnym spektaklu Jerzego Szaniawskiego Zegarek grali Kazimierz Opaliński i Tadeusz Łomnicki. W jednej ze scen tej sztuki ginie z gabloty zegarek. Stary właściciel sklepu zegarmistrzowskiego, którego grał Opaliński, zwraca się do swojego pracownika, Łomnicki, ze słowami: Przypomnij sobie. Podczas premiery w tej właśnie scenie znakomity ów aktor nachyla się nad gablotą i patrzy wyczekująco w stronę suflerki. Ta podpowiada: Przypomnij sobie. A Opaliński nie może sobie przypomnieć i dalej czeka na pomoc. Suflerka zdenerwowana powtarza: Przypomnij sobie, przypomnij sobie, przypomnij sobie.